Szczęść Boże, ksiądz Ryszard Halwa. Państwa moim gościem jest ponownie prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, pan doktor Bogusław Rogalski. Witamy serdecznie.
Szczęść Boże, witam.
Dzień dobry, panie prezesie, jest pan ekspertem do spraw międzynarodowych Unii Europejskiej, doradcą frakcji konserwatywnej. Proszę powiedzieć, dlaczego ciągle Komisja Europejska atakuje Polskę?
O, jest to oczywista rzecz związana z tym, że w Unii Europejskiej dochodzi do przewartościowania zupełnie wszystkich pojęć, a przede wszystkim do budowy superpaństwa unijnego opartego na wartościach neomarksistowskich.
Czyli można powiedzieć, że głównie Niemcy, Francuzi, oni tam dominują.
Przede wszystkim Niemcy wykorzystują dzisiaj Unię Europejską do powrotu na arenę międzynarodową jako supermocarstwo i dlatego chcą zbudować superpaństwo unijne, federacyjne, które stoi w sprzeczności zupełnie z traktatami unijnymi i stoi w sprzeczności do tez i idei ojców założycieli, czyli Roberta Schumana, Alcide de Gasperiego i Konrada Adenauera, którzy mówili wprost, że Unia, która powstaje, wspólnota europejska, która powstaje, musi być głęboko osadzona na wartościach chrześcijańskich. No przecież sam Schuman mówił, że demokracja europejska albo będzie chrześcijańska, lub jej nie będzie wcale. I miała być to wspólnota europejska jako Europa ojczyzn.
Czyli jest to teraz obecnie zaprzeczenie tego wszystkiego.
Tak, i Polska nie pasuje do tej układanki, ponieważ ciągle na szczęście oparta jest na mocnych wartościach, które budowały naszą państwowość od tysiąca lat, czyli na wartościach właśnie chrześcijańskich. No i Polska z tym silnym duchem poczucia wolności e, opowiada się za Europą ojczyzn, a nie za superpaństwem unijnym, którym będzie zarządzał Berlin. I tu jest ta główna oś sporu pomiędzy Warszawą, Berlinem a Brukselą. Bruksela razem z Niemcami chce nas ujarzmić, rzucić na kolana, chce nas po prostu pozbawić suwerenności i podmiotowości.
Nawet wbrew traktatom często europejskim.
Oczywiście, że wbrew traktatom, bo traktaty europejskie ani jednym słowem, ani jednym artykułem nie mówią nic o państwie federacyjnym. To jest tylko i wyłącznie, widzi mi się, to jest tylko i wyłącznie nowa teza i spojrzenie neomarksistów, którzy, no nie ukrywajmy, chcieliby dzisiaj z Unii Europejskiej zrobić Związek Radziecki bis.
No i przede wszystkim wiemy to, co jest bardzo ważne. Najpierw Pan Bóg, drugi później człowiek, A następnie, następnie rodzina. Tak jak wielki prymas tysiąclecia, obecnie błogosławiony, mówi, rodzina ma być Bogiem, Bogiem silna. Wiemy, Państwo jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin promujecie kartę rodzin, którą prolongował Jan Paweł drugi, która jest odrzucana w wielu miejscach. Nawet niektórzy politycy, samorządowcy, którzy powoływali się na wartości, odrzucają tę kartę. Dlatego dobrze, że jesteście takim wyrzutem sumienia.
Tak, i chcemy być w przyszłym parlamencie jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin sumieniem parlamentu i sumieniem naszego polskiego narodu, bo ta Karta Praw Rodziny, którą stworzył Jan Paweł drugi, ona nie jest dokumentem kontrowersyjnym, wręcz przeciwnie, ona mówi, w jaki sposób rodzina powinna być chroniona w państwie i w jaki sposób rodzina powinna być dowartościowywana przez osoby sprawujące funkcje publiczne. No i niestety w naszym kraju okazuje się, że samorządy nie chcą przyjmować tej Karty Praw Rodzin Jana Pawła drugiego, bo boją się Unii Europejskiej i boją się zablokowania środków unijnych. I stąd te wszystkie kary, o których na początku mówiliśmy, które spływają z Unii Europejskiej, ale też i wnioski o ukaranie Polski, które składa Komisja Europejska do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I w, w kilka dni temu dosłownie Komisja Europejska po raz kolejny zaskarżyła Polskę o rzekome niewykonywanie dyrektywy kanalizacyjnej. Podobno w Polsce wciąż są e, samorządy, no my wiemy, że są, ale że są samorządy, które nie spełniają dyrektywy, jeśli chodzi o, o kwestie związane z oczyszczaniem ścieków. Czyli jeśli nie kwestią sądownictwa, to sprawami ściekowymi próbuje się ciągle uderzać Polskę, aby Polskę, aby Polsce odbierać środki, które nam się należą zgodnie z traktatami, ale przede wszystkim, aby Polska, tracąc swoją podmiotowość, zgodziła się na niemiecką hegemonię w Unii i zgodziła się na neomarksistowski styl budowania wspólnoty europejskiej. Na to my się nie możemy zgodzić.
Ale trzeba powiedzieć, że Unia Europejska chce nam odebrać w jakiś sposób panowanie nad praworządnością, bo nie chcą reformy sądów, a jest potrzeba, żeby zreformować sądów. Proszę powiedzieć, jaka jest koncepcja Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin w sprawie sądów?
No tak, jesteśmy, byliśmy i będziemy prawdopodobnie wciąż atakowani za kwestie związane z wymiarem sprawiedliwości, z reformą wymiaru sprawiedliwości w Polsce, bo Unia Europejska podchodzi, a raczej elity lewicowe w Unii Europejskiej podchodzą do tego w taki sposób, że im większy bałagan prawny będzie w naszym kraju, tym lepiej dla nich, ponieważ Polska, no niestety, cały czas stoi niesprawiedliwością. W sądach bardzo ciężko jest obywatelom dojść prawdy i dojść sprawiedliwych wyroków ze względu na to, że nasz wymiar sprawiedliwości nie przeszedł prawdziwej reformy i oczyszczenia po czasach P R L-u, po czasach komunizmu. Ba!
Ale trzeba powiedzieć, że jeszcze nasz e, e, prezydent z, e, Zakwestionował Izbę Dyscyplinarną. Czy my mamy się nadal kłaniać tak Unii Europejskiej, tak jak, jak zawetował również te, tę dobrą propozycję e, Prawa i Sprawiedliwości związaną z Lex T V N. No wiemy, to niezgodne z dyrektywą, e, z traktatami europejskimi.
Nie, nie powinniśmy bać się Brukseli, nie powinniśmy bać się szantażu czy kar ewentualnych finansowych.
Proszę też o tym wyjaśnić.
Powinniśmy reformować nasze państwo, a w pierwszej kolejności powinniśmy dokończyć reformę systemu sprawiedliwości i sądownictwa. Niestety te zaproponowane przez obecną władzę zmiany, one są tylko leczeniem tyfusu gangreną. Nie wprowadzają tak naprawdę żadnych e, zasadniczych zmian. My jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin proponujemy, aby w Polsce wprowadzono ławy przysięgłych. To jest pomysł, propozycja powrotu do tego, co mieliśmy w drugiej Rzeczypospolitej, ale też, ale też do systemu, który jest w krajach anglosaskich.
No i co jest między innymi chyba w Stanach Zjednoczonych.
Z tym, że my proponujemy, aby w ławie przysięgłych było trzynastu sprawiedliwych, którzy wydawaliby wyroki w imieniu społeczeństwa i w poczuciu sprawiedliwości, prawdziwym poczuciu sprawiedliwości, którego dzisiaj przed sądami w Polsce bardzo często brakuje.
Jak oni byliby wybierani, ci sędziowie sprawiedliwości, jaką władzę by mieli?
To jest, to jest kwestia otwarta. Oni przede wszystkim decydowaliby o winie lub niewinności każdego obywatela, niezależnie od sędziego. Sędzia byłby tylko i wyłącznie arbitrem, który prowadzi rozprawę sądową, a na końcu po orzeczeniu wydanym przez ławę przysięgłych wymierza wyrok zgodnie z kodeksem karnym lub cywilnym. Wówczas, gdybyśmy wprowadzili, powrócili do ław przysięgłych, to społeczeństwo, to naród sprawowałby wymiar sprawiedliwości w naszym, w naszym państwie. I nieprawdą jest to, co mówią niektórzy politycy w Sejmie z, z prawej czy lewej strony, że do tego potrzebna byłaby zmiana konstytucji. Nic bardziej mylnego. Artykuł sto osiemdziesiąty drugi Konstytucji mówi wprost, że kwestiami wymiaru sprawiedliwości zajmują się, czy podlegają te kwestie obywatelom. Jest to unormowane w drodze ustawy. A zatem skoro artykuł sto osiemdziesiąty drugi Konstytucji mówi, że ustawa reguluje kwestie wymiaru sprawiedliwości, który jest sprawowany przez obywateli, więc można to zrobić zwykłą ustawą, bez zmiany konstytucji.
Czyli w Sejmie można wprowadzić ustawę.
To Sejm może zadecydować o wprowadzeniu właśnie ław przysięgłych. I wówczas rzeczywiście ukrócilibyśmy samowolę sędziowską, która dzisiaj jest, no niestety, tak wielka i szeroka w wymiarze sprawiedliwości. Widzimy bunt sędziów, widzimy politykowanie sędziów. Sędziowie w Polsce.
No ale to, co pan prezydent zrobił, przepraszam, ale e, Zawetową ustawę, żeby T V N nie był w rękach amerykańskich, ale zgodnie z dyrektywą unijną powinien być przynajmniej do, do ponad pięćdziesiąt procent w Unii Europejskiej. Ale zobaczmy, co pokazują cały czas jednego sędziego z Olsztyńskiego, który doprowadził do tego, że facet, który miał duży majątek, za grosze mu sprzedano.
No bo tak dzisiaj wygląda sprawie...
I T V N to nagłaśnia tych ludzi.
Tak właśnie dzisiaj wygląda sprawiedliwość po polsku, czyli niesprawiedliwość, której doświadczają obywatele i wielka krzywda, która się dzieje Polakom przed naszymi sądami, bo ciężko mi powiedzieć polskimi sądami, bo one bardzo często orzekają przeciwko interesowi Polski albo często orzekają przeciwko interesowi Polaków.
To jest skandal.
A zatem ławy przysięgłych uzdrowią na pewno wymiar sprawiedliwości, a przede wszystkim ograniczą samowolę sędziowską i ich arogancję, której doświadczają Polacy na salach rozpraw.
Ale proszę powiedzieć, jak ich by się powoływało, kogo by się wyznaczało, kto, kto by wyznaczał tych, tych sędziów sprawiedliwości, tych ławników?
Ale co więcej, jeśli chodzi o ławę przysięgłych, ławników, byliby oni powoływani w drodze losowania z okręgu, w którym znajduje się dany sąd. To jest najlepsza, najbardziej sprawiedliwa metoda poprzez losowanie. Także każdy, kto nie miał konfliktu z prawem, kto nie miał wyroku e, skazującego, mógłby w drodze losowania zasiadać na takiej, w takiej ławie przysięgłych, która, i to jest kluczowe, wydawałaby wyroki w poczuciu sprawiedliwości, społecznej sprawiedliwości.
Panie prezesie, wróćmy do spraw międzynarodowych. Wiemy, że w Polsce prezes Prawa i Sprawiedliwości zaprosił różnych polityków z frakcji tych konserwatywnych do Polski, między innymi naszego przyjaciela Tomaszewskiego, eurodeputowanego, który piękną robotę robi dla, dla Polaków w Wilnie. I, i pan był później w Hiszpanii. To było drugie spotkanie. Ci z, z opozycji zarzucają różne rzeczy. Proszę o tej inicjatywie powiedzieć. Może to byłoby uzdrowienie dla Unii Europejskiej. Może tacy ludzie by przyjęli władzę w strukturach europejskich, nie dominowaliby ci ludzie lewacy czy z Niemiec, czy ze Francji.
Miejmy nadzieję, że tak się w przyszłości stanie, bo Europa się budzi. Partie centroprawicowe, patriotyczne, chrześcijańskie nie mogą już znieść buty niemieckiej i lewicowej dyktatury w Unii Europejskiej. Dlatego w ubiegłym roku powstała specjalna deklaracja o przyszłości Europy, która skupia szesnaście partii z trzynastu państw europejskich. Wśród nich właśnie zasiadają nasi rodacy, lider Akcji Wyborczej Polaków na Litwie, Związku Chrześcijańskich Rodzin, europoseł Waldemar Tomaszewski. Tam jest oczywiście Fidesz Viktora Orbana, jest Vox Abascala z Hiszpanii. To oni ostatnio, nie tak dawno, parę tygodni temu byli gospodarzami drugiego już spotkania. Jest też Marine Le Pen z Francji, z, z Frontu Narodowego. No jest mnóstwo ugrupowań z całej Europy, które chcą zbudować wspólny sojusz, który przeciwstawi się lewicowemu światopoglądowi, a przede wszystkim lewicowej dyktaturze w instytucjach europejskich. I jeśli ten sojusz się jeszcze bardziej umocni, a wszystko wskazuje na to, że tak się stanie, to wówczas w kolejnych wyborach europarlamentarnych jest duża szansa na to, że uda się przełamać lewicowo-liberalną dyktaturę w Parlamencie Europejskim, bo od Parlamentu Europejskiego zależy bardzo, bardzo wiele, bo to parlament zatwierdza Komisję Europejską, bo to parlament rozlicza wszystkie ciała unijne z postępowań w ciągu roku. A zatem to jest bardzo istotne, aby partie patriotyczne, chrześcijańskie, niepodległościowe, wolnościowe w Unii Europejskiej zacieśniały ze sobą współpracę. Byłem również na tym spotkaniu jako doradca do spraw międzynarodowych. Rozmawiałem z wieloma politykami, którzy byli tam obecni, w tym z Viktorem Orbanem. Wszyscy oni twierdzą jedno. Musimy przeciwstawić się lewicowej propagandzie i lewicowej rewolucji narzucanej nam wszystkim w Europie na siłę.
No, bo trzeba powiedzieć, że normalni ludzie chcą, żeby była normalna rodzina, żeby nie było e, promocji de- dewiactwa, to co jest nieraz u nas Czarne Marsza czy w różnych krajach, ale żeby e, normalnie funkcjonowała rodzina, żeby dzieci e, były dobrze wychowywane. Dlaczego teraz protestuje się wobec, wobec ministra Czarnka? Ponieważ dba o to, aby dobra była formacja dzieci, żeby były wychowywane w wartościach.
No bo wszyscy doskonale zdajemy sobie sprawę, że takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. I z tej cnoty niektórzy chcą uczynić antycnotę, to znaczy mam na myśli środowiska skrajnie lewicowe, liberalne, L G B T, które chcą zepsuć naszą młodzież, chcą ją przejąć, chcą przede wszystkim zawładnąć ich sercami i umysłami, bo od wychowania młodzieży będzie zależało to, jaka będzie Polska w przyszłości i czy w ogóle będzie. Dlatego my jako Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin przykładamy tak wielką wagę do wartości chrześcijańskich, do wartości rodziny i do wartości życia, bo od tych wartości przekazywanych właśnie w szkole od pierwszej klasy zależeć będzie to, czy nasz polski świat wartości, który odziedziczyliśmy po przodkach, który budował nasz kraj od chrztu Polski, czy on dalej będzie dominujący i czy dalej będzie tym, który będzie rozwijał nasz kraj.
No i czy Europa będzie taka, jaką wymarzyli sobie założyciele?
Tak, czyli czy będzie Europą ojczyzn, czy będzie superpaństwem unijnym pod dyktatem niemieckim. Miejmy nadzieję, że Unia Europejska, że Europa nigdy nie zamieni się w czwartą Rzeszę, że będzie sojuszem wolnych i suwerennych państw szanujących się nawzajem.
Drodzy Państwo, tym akcentem kończymy. Moim Państwa gościem był pan prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, pan doktor Bogusław Rogalski, ekspert do spraw międzynarodowych. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.